Jak już wspominałem, ciężko dzisiaj o dobry, tani produkt. Dlatego jak coś się pojawia jeszcze przed ogłoszeniem, to jestem pierwszy. Uwaga, oglądamy apartamencik po totalnym remoncie. Dzielnica Beniopa. 89 metrów kwadratowych części mieszkalnej. Wchodzimy, mamy salon. No niestety kanarek nie jest w cenie, ale mieszkanie jest naprawdę ładnie zrobione. Nowa kuchnia. Właściciel zabiera ze sobą lodówkę, pralkę i suszarkę. Mieszkanie jest w trakcie przygotowywania, ale i dobrze, bo jeszcze nikt nie zdążył go obejrzeć w internecie. Mieszkanie ma centralną klimatyzację, czyli w zimę całe jest grzane, a w lato całe jest chłodzone. No widać, że brakuje tutaj jeszcze dużo porządków, ale przyszedłem jeszcze przed przygotowaniem, przed ogłoszeniem, zanim znowu mnie ktoś uprzedzi. Super tutaj sypialnia małżeńska. Od razu przy niej jest kabina prysznicowa. O, klimatyzacja ładnie działa. I co najważniejsze, idziemy do części górnej. I mamy swój tarasik. Tu można jeszcze coś zrobić. Instalacja elektryczna, wodna nowa. No, tu jest ta centralna klimatyzacja. Tam mamy góry. No i ktoś tu sobie hoduje jakieś dwie kurki. Kurki zabierają. Boiler elektryczny. I uwaga, cena. A cena czyni cuda, czyli 48 tysięcy euro do kupienia pod już. Gandia Beniopa. To już konkretnie zainteresowanym, jako nowość, będę podawał lokalizację bezpośrednią i można przyjeżdżać. Zrobimy wizytę i praktycznie kupować od ręki, bo mieszkanie jest prywatne. I tak jak stoi, bez tego AGD, 48 tysięcy. Polecam i pozdrawiam.